Dorwać bestię w RMF FM.
Imię i nazwisko: Graham Young. Pseudonim Teacup Poisoner, herbaciany truciciel. Liczba ofiar: 3. Ulubione narzędzie zbrodni: trucizny. Wyrok: dożywotnie pozbawienie wolności. Obecny status: zmarł w więzieniu 1 sierpnia 1990 roku.
Dorwać bestię w RMF FM.
Nie każdy seryjny morderca nosi przy sobie pistolet lub nóż. Są tacy, którzy mogą zabić za pomocą niewinnej popołudniowej herbatki. Do nich należał Graham Young, angielski morderca zwany herbacianym trucicielem. Urodził się w 1947 roku w Middlesex. Gdy miał zaledwie 14 tygodni, jego matka zmarła na gruźlicę. Odtąd wychowywał się u ciotki i wujka, podczas gdy jego starsza siostra Winfred zamieszkała z dziadkami. Po kilku latach w progu domu wujostwa zjawił się ojciec Grahama.
Synu, będziesz miał nową mamę. Pakuj się, zabieram cię ze sobą. Znów będziemy rodziną.
Frederick Young ożenił się ponownie. Do swojego nowego domu sprowadził oboje dzieci. Znów chciał się cieszyć szczęśliwą rodziną. Jednak syn pokrzyżował jego plany. Mały Graham od najmłodszych lat fascynował się truciznami i ich działaniem. Już w 1959 roku, gdy uczęszczał do John Kelly Boys School, pasjami czytał książki na temat toksykologii. Interesował się też czarną magią oraz nazizmem i Adolfem Hitlerem. W 1961 roku udał się do lokalnego chemika, od którego nabył antymon. Przy takim zakupie trzeba było wpisać się do specjalnego rejestru. Graham zrobił to, posługując się nazwiskiem M. E. Evans. Chemik tłumaczył się później, czemu sprzedał truciznę dziecku.
Nigdy w życiu bym nie powiedział, że ten chłopak ma 14 lat. Wyglądał o wiele poważniej. Poza tym posiadał niezwykłą wiedzę na temat trucizn i w ogóle chemii.
W ten oto sposób młody Graham rozpoczął swoje śmiertelne, niebezpieczne eksperymenty. Na pierwszy ogień poszła macocha, Molly. Po pewnym czasie zaczęła uskarżać się na potworny ból brzucha, do którego dołączyły wymioty i biegunka.
Kochanie, może jednak pojedziemy do szpitala?
Nie, jestem przekonana, że to jakiś atak kolki żółciowej. Przejdzie mi.
Także ojciec i siostra Grahama cierpieli na skurcze żołądka. Choroba dotknęła również samego Younga. Wydawało się, że złapali jakiegoś tajemniczego wirusa. Wkrótce jednak te same objawy zaczęli wykazywać koledzy z klasy Grahama. Wielu z nich opuszczało szkolne zajęcia, skarżąc się na bóle brzucha i wymioty.
W listopadzie 1961 roku 14-letni Young podał siostrze filiżankę herbaty. Winfred upiła tylko mały łyk. Godzinę później, gdy jechała pociągiem, zaczęła mieć halucynacje. Przewieziono ją do szpitala, gdzie lekarze doszli do wniosku, że musiała się otruć wilczą jagodą. Frederick Young w końcu nabrał podejrzeń co do syna. Ten jednak zapierał się, że niczego siostrze nie podał. Także przeszukanie pokoju Grahama nie przyniosło żadnych rezultatów.
Przysięgam, że nic jej nie zrobiłem.
Masz się przestać bawić tymi cholernymi chemikaliami.
21 kwietnia 1962 roku w Wielką Sobotę zmarła macocha Younga Molly. Jako przyczynę śmierci podano wypadnięcie dysku szyjnego, które z kolei było wynikiem wypadku drogowego. Później, mimo że nikt nie oskarżał go o to morderstwo, Young przyznał, że otruł ją śmiertelną dawką talu. Podczas czuwania przy zwłokach macochy Graham dodał antymon do słoika ogórków, czym zatruł swojego krewnego. Po niedługim czasie ojciec chłopaka został zabrany do szpitala z powodu ciężkiego zatrucia. Przeprowadzono badanie toksykologiczne, po którym lekarz oznajmił Fryderykowi.
Panie Young, to nie był nieświeży stek. W pana organizmie odkryliśmy takie stężenie antymonu, że jeszcze jedna dawka i byśmy teraz nie rozmawiali.
Po tym zdarzeniu ciotka Grahama, która wiedziała o jego fascynacji truciznami, była już przekonana, że wszystkie te zatrucia to nie przypadek. Wątpliwości zaczęły dręczyć też nauczycielkę chłopca, która nie tylko zdążyła już poznać jego szeroką wiedzę z toksykologii, ale i odkryła, że nosi przy sobie buteleczki z dziwnymi substancjami. Zaniepokojona kobieta skontaktowała się z policją. 23 maja 1962 roku niespełna 15-letni Graham Young został aresztowany. Policja czekała na niego, gdy wracał ze szkoły. Znaleziono przy nim fiolki z talem i antymonem. Podczas przesłuchania przyznał się do tego, że starał się otruć ojca, siostrę i kolegę z klasy oraz że to on spowodował śmierć macochy. Powiedział też m.in.
Brakuje mi mojego antymonu i mocy, którą daję.
Badający go psychiatra uznał.
Graham Young nie wykształcił w sobie czegoś, co moglibyśmy nazwać poczuciem moralności. Z wielkim prawdopodobieństwem mogę powiedzieć, że jeśli wyjdzie na wolność, ponownie dopuści się przestępstwa.
Young został skazany za celowe podanie szkodliwej substancji, które spowodowało ciężki uszczerbek na zdrowiu. Nie oskarżono go o śmierć macochy, ponieważ jej akt zgonu nie zawierał informacji na temat obecności trucizn w organizmie. Graham został umieszczony w szpitalu Broadmoor w hrabstwie Berkshire, placówce dla przestępców z zaburzeniami psychicznymi. Sędzia orzekł, że nie może być zwolniony bez zgody ministra spraw wewnętrznych przez kolejne 15 lat.
Young był jednym z najmłodszych więźniów w historii Broadmoor. Wkrótce po jego zjawieniu się w zakładzie karnym współwięzień John Berridge zmarł z powodu zatrucia cyjankiem. Nigdy nie udowodniono, że Graham miał cokolwiek wspólnego z tą śmiercią, ale część personelu i więźniów była o tym przekonana.
Lubił opowiadać, że cyjanek można uzyskać z liści laurowych, a wokół Broadmoor rosło mnóstwo laurowych krzewów.
Young został bywalcem więziennej biblioteki, gdzie wypożyczał swoje ulubione lektury, podręczniki medyczne i poświęcone toksykologii. Nadal też interesował się nazizmem. Zapuścił wąsik a la Hitler i zaczął naśladować jego przemówienia. Jeśli słuchał jakiejś muzyki, były to niemal wyłącznie utwory Ryszarda Wagnera, ukochanego kompozytora jego idola. W 1965 roku złożył pierwszy wniosek o zwolnienie z Broadmoor. W celu jego rozpatrzenia poproszono o opinię ojca i siostrę nastolatka. Oboje zgodnie stwierdzili.
Proszę, by mój syn nie został stąd wypuszczony. Nigdy.
Wniosek Younga został odrzucony. Jednak 5 lat później Edgar Adwin, psychiatra pracujący w Broadmoor, wystosował pismo do ministra spraw wewnętrznych, w którym zalecał zwolnienie Grahama. Twierdził, że ten nie jest już opętany przemocą i truciznami i nie stanowi zagrożenia dla innych. Z opinią psychiatry z całą pewnością nie zgodziłaby się jedna z pielęgniarek, której Young wyznał pewnego dnia.
Po tym jak wyjdę, zabiję po jednej osobie za każdy rok, który spędziłem w tym miejscu.
Graham opuścił Broadmoor w 1971 roku. Początkowo zamieszkał z siostrą w Hemel Hempstead, a następnie znalazł pracę jako magazynier w Hadland i zatrzymał się w hostelu. Koledzy uważali go za samotnika, a nawet dziwaka, który był skłonny do rozmowy tylko wtedy, gdy poruszano jeden z jego ulubionych tematów – trucizny albo naziści. Wkrótce jego stare zainteresowania wróciły także i w praktyce. Young zaopatrywał się w truciznę u londyńskiego chemika i eksperymentował na nowych kolegach. Do obowiązków Grahama w pracy należało m.in. zbieranie kubków z herbatą i przewożenie ich do magazynu. Każdy pracownik miał swój kubek, co ułatwiało Youngowi namierzanie konkretnych celów. Dosypywał antymon lub tal do herbaty albo kawy i czekał na pojawienie się objawów. Ofiary zapadały na tajemniczą chorobę, której symptomami były wymioty, bóle brzucha i biegunka. Pracodawcy nie znali przestępczego CV Younga, dlatego nikomu nie przyszło do głowy, że sprawcą zatruć jest ich milczący kolega.
To musi być wirus albo efekt jakiegoś skażenia. Może to radioaktywne działanie tego nieczynnego lotniska obok.
Pierwszą śmiertelną ofiarą Younga w pracy był 56-letni Bob Eagle, pracownik magazynu w Hadland i bezpośredni przełożony Grahama. Już kilka tygodni po tym, jak Young zaczął pracę magazyniera, Eagle zaczął cierpieć na tajemnicze biegunki i silne bóle brzucha. Gdy wrócił ze zwolnienia lekarskiego, jego podwładny wsypał mu śmiertelną dawkę talu do popołudniowej herbaty. Stan kierownika gwałtownie się pogorszył. Zabrano go do szpitala St. Albans na oddział intensywnej terapii, gdzie został sparaliżowany i wkrótce zmarł. Sekcja zwłok wykazała, że przyczyną śmierci była choroba zapalna nerwów obwodowych. Tymczasem Young kontynuował swoją działalność. Dotknęła ona wielu kolegów i koleżanki z pracy, w tym Diane Smart, której dodawał antymon do herbaty, ilekroć go zdenerwowała. W swoim dzienniku Graham notował m.in.
Dałem jej za małą dawkę, objawy potrwały tylko jeden dzień. Teraz żałuję, że nie wysłałem jej do domu na dłużej.
56-letni Fred Biggs miał mniej szczęścia. 30 października 1971 roku Graham Young wsypał do jego herbaty 3 dawki octanu talu. Po przyjęciu do szpitala z syndromami nietypowego zatrucia Biggs przestał mówić i miał problemy z oddychaniem. 19 listopada zmarł. Jednak pętla wokół Younga zaczęła się zaciskać. To, że sam nie wykazywał żadnych objawów zatrucia, podczas gdy jego koledzy co rusz lądowali w szpitalu lub na zwolnieniu lekarskim, zaczęło budzić w końcu pewne podejrzenia. Do tego doszły jego dziwne zainteresowania truciznami i olbrzymia wiedza na ich temat, którą chętnie się dzielił. Po śmierci Biggsa policja wszczęła śledztwo w fabryce. Początkowo śledczy chcieli rozmawiać tylko o chorobach pracowników, nie mając jeszcze pojęcia, że są oni masowo podtruwani. W trakcie rozmowy Young podniósł rękę i zapytał głośno.
Czy to prawda, że w każdym przypadku mamy do czynienia z objawami zatrucia antymonem?
To zdanie zszokowało policję i kolegów Younga. Natychmiast stał się on podejrzanym numer 1. W jego mieszkaniu znaleziono duże ilości trucizny oraz dziennik szczegółowo opisujący zatrucia, których dokonał. Graham był rozczarowany, że aresztowano go, zanim przekonał się, jakie skutki odniosło otrucie jeszcze kilku kolegów. Podczas procesu przeprowadzono ponowną sekcję zwłok Biggsa i analizę skremowanych szczątków Eagla. W tym drugim przypadku po raz pierwszy prochy ofiary stały się dowodem w skazaniu za morderstwo. U obu mężczyzn odkryto tal na narządach wewnętrznych. 29 czerwca 1972 roku ława przysięgłych uznała Younga winnym 2 zarzutów morderstwa i 2 zarzutów usiłowania morderstwa.
Został skazany na dożywocie. Większość wyroku odsiedział w więzieniu HM Prison Parkhurst, gdzie zmarł na zawał serca w 1990 roku. Było to miesiąc przed jego 43. urodzinami. Ponieważ wcześniej nie miał żadnych objawów choroby kardiologicznej, istniała teoria, że Graham Young mógł popełnić samobójstwo lub że został zamordowany przez współwięźniów, którzy nie czuli się w jego towarzystwie bezpiecznie. Skremowano go 15 sierpnia 1990 roku, a jego prochy rozrzucono na plaży. Jeszcze podczas procesu Young wyraził nietypowe życzenie.
Chciałbym, żeby moja figura znalazła się w Muzeum Figur Woskowych Madame Tussaud.
Tak też się stało. Woskowa figura Younga przez jakiś czas stała w Izbie Grozy obok podobizn innych brytyjskich morderców. Historia życia Grahama Younga, nastolatka zafascynowanego truciznami, stała się kanwą wielu książek, w tym autorstwa jego siostry Winfred oraz filmów, m.in. The Young Poisoner's Handbook z 1995 roku.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestie w RMF FM.